Witajcie kochani! Dzisiaj będziemy ćwiczyć nasze środkowe uda, także zaczynamy od rozgrzewki. Nóżki na zewnątrz, kolanka na zewnątrz, napinamy brzuszek i robimy przysiady. Tyle, że dodamy przysiad i pójdziemy na paluszki. Także znajdźcie sobie wygodny układ nóżek. Na dół podnosimy pięty. Podnosimy pięty. Wdech i wydech. Ramiona zrelaksowane. Wdech i wydech. Jak się macie dzisiaj? Dzisiaj potrzebujecie tylko matę a, i siebie i wasze chęci, żeby się poruszać. Także ćwiczenia znowu dla każdego. Wiele nie potrzebujecie. Wdech i wydech. Także zapraszam do wspólnych ćwiczeń. Zróbcie sobie pauzę, jeżeli musicie przygotować wygodny ubiór i zaczynamy. Wdech i wydech. Zróbcie przynajmniej trzydzieści takich przysiadów, żeby te nogi były rozgrzane, gotowe do pracy. Wdech i wydech. Wdech i wydech. Jeszcze cztery. Pamiętamy o brzuszku i pamiętamy, żeby napinać pośladki, nogi całe pracują. Wdech i wydech. Uff. Teraz jedna pięta. Robimy pulsy, małe pulsy. Wdech i wydech. Wdech i wydech. Wiem, że już czujecie. Spróbujcie jeszcze dziesięć. Wdech i wydech. I cztery, trzy, dwa. Odpoczywamy. Druga strona. I pulsy. Wdech i wydech. Napinamy mięśnie brzuszka. Wdech i wydech. Pracują całe nogi. Jeszcze. Jeszcze dziesięć. Oddychamy. Relaksujemy całe ciało. Nogi mocno pracują. I teraz idziemy do przysiadu i będziemy przenosić jedną nogę na zewnątrz. Tą samą nogę łapiemy równowagę. Jesteśmy na jednej nodze. Także jeszcze raz napinamy. Pamiętajcie, żeby te kolanka nie szły do przodu. Pupa idzie lekko do tyłu. Długa noga przechodzi przez kolano. Jak najdalej. Długa noga, ciągniecie ją. Mocne mięśnie brzuszka, długa noga. Paluszki są obciągnięte. Wdech i wydech. Wdech i wydech. Pracujemy środkowymi mięśniami nóg. Przeważnie ich nie używamy, rzadko, więc są one troszeczkę słabsze. Więc spróbujcie sobie w tym tygodniu lub w przyszłym kilka razy te ćwiczenia zrobić, żeby te mięśnie były pobudzone do życia, żeby się zaczęły tonować. I jeszcze raz druga strona. Wdech i wydech.
Siadamy do tyłu. Możecie zrobić lekki skład. Możecie iść troszeczkę niżej. I przechodzimy. Wdech i wydech. Jeszcze. Wdech i wydech. I jeszcze kilka. Uśmiechnijcie się do siebie, bo na następny, na następny dzień, gdzie jesteśmy zdrowe. Zbliżamy się między, miejmy nadzieję, do końca tej kwarantanny domowej. Ale pamiętajcie, słoneczko jest bardzo ważne, więc wychodźcie chociaż na podwórko, na balkony, gdzie możecie, bo to nasza naturalna ochrona. Przerwa. Kolanko do klatki piersiowej. Wdech, wydech, wdech i wydech i będziemy stać znowu na jednej nóżce. Jedna noga do, do boku, głęboki wdech. Robimy kółeczka na stojąco. Możecie się oprzeć lub możecie próbować stać na jednej nodze. Obojętne. Najważniejsze, żeby czuć te mięśnie, żeby je wydłużać, rozciągać. Tak jakby ta noga chciała iść do przeciwległej ściany. Wdech. I znowu wciągniemy tą nogę do tyłu. Wdech i wydech. Wdech i wydech. Jeszcze kilka razy. I wydech. I teraz druga strona, ta sama noga. Wdech. Już czujemy te mięśnie. Robimy kółeczka. Kółeczka nie muszą być duże, ale pamiętajcie, żeby napinać mięśnie brzucha i rozciągać tą nogę do boku. Wdech. I wydech. I wdech. Pokażę Wam troszeczkę łatwiejsze ćwiczenie, jeżeli potrzebujecie e, wsparcia. Możecie się oprzeć o ścianę. Stoicie na jednej nodze, pamiętajcie, żeby to ramię było zrelaksowane. I to będzie pomoc dla niektórych osób, żeby skupić się na tych mięśniach, a nie na tym, że jeszcze po prostu nie łapiemy tej równowagi. Ale kiedy jesteście gotowe, to już się nie trzymamy ściany. Taka umowa. Wdech i wydech. Wdech i wydech. Długa noga. Świetnie. Druga strona. Ze ścianą lub bez. Lekko ugięte kolanko, a ta noga znowu jest długa. I ciągniemy ją. Robimy kółeczka. Wdech i wydech. Słuchajcie, te ćwiczenia możecie robić o każdej porze dnia. Zobaczycie, jak się będziecie lepiej czuć, jeżeli się poruszacie. Zróbcie je kilka razy w tygodniu. Nawet jeżeli nie macie w domu żadnych ciężarków, nie macie maty, zobaczcie, niewiele trzeba. Możecie sobie ubrać skarpetki i możecie sobie po prostu robić je gdzie chcecie. Ok, głęboki wdech. Idziemy znowu do pozycji skład. Teraz dwie pięty są w górze. Małe pulsy. I znowu trenujemy te środkowe uda.
Wdech i wydech. Wdech i wydech. Patrzymy na postawę w tym czasie, kiedy ćwiczą te nogi. Zwróćcie na Waszą postawę, czy ramiona są zrelaksowane, czy głowa jest wysoko, czy brzuszek jest napięty. Wdech i wydech. Wdech i wydech. I jeszcze dziesięć, jeszcze dziesięć i pójdziemy do pozycji leżącej. Także możecie się położyć czy na dywanie, czy na macie. Cztery, trzy. Jeżeli nie macie, to weźcie ręcznik. Kładziemy się na pleckach. I teraz tak wygląda to ćwiczenie z Pilates na środkowe uda. Będziemy nóżki dawać na zewnątrz, jak najbardziej możemy. Cross, cross, na zewnątrz. Tutaj zwracajcie uwagę, żeby plecy się, się nie otwierały. Mocny brzuch. Raz, dwa, otwieramy. Raz, dwa. Otwieramy. Jak najszerzej. Raz, dwa. Raz, dwa. Raz, dwa. Rozciągamy. Raz, dwa. Jeżeli chciałybyście ćwiczyć brzuszki przy tym ćwiczeniu, to podnieście lekko głowę, przyciągnijcie plecy do ziemi i to jest ćwiczenie troszeczkę trudniejsze, ale bardziej będziecie czuć mięśnie brzuszka, nie tylko nogi. One, two i znowu. Cross, cross. Cross, cross. Jeszcze cztery. Jeszcze trzy. Dwa. Ok, świetnie. Przyciągnijcie sobie kolanka do siebie. Pozycja żabki, czyli frog. Pięty są razem, kolanka są lekko na, na zewnątrz. Będziemy rozkładać te nóżki w ten sposób. Pięta, palce, pięta, palce. Ręce będą nam obciążały nogi. Czy tak byście chciały ciągnąć do dołu, żeby te mięśnie pracowały. Czyli znowu. Ok, palce, pięty, palce, pięty. Wdech i wydech. Palce, pięty, palce, pięty. Nawet dobrze czasami pomyśleć o tej całej choreografii, bo nasz mózg odpoczywa. Także polecam Wam to ćwiczenie, żeby go dobrze wytrenować. Świetnie. U, i przyciągamy. Idziemy na bok. I teraz tak, połóżcie się na łokciu. Górna nóżka jest tutaj z przodu. I teraz dolną nóżkę też będziecie wyciągać jak najdalej od Was. Także głęboki wdech. I tą nogę ciągniecie do góry, do góry. Wdech i wydech. Wdech i wydech. Ok, troszeczkę mi brakuje kamery, ale nie chcę jej przekładać, dlatego że Później obraz jest urwany. Ok, wdech i wydech, wdech i wydech. Ciągniemy do góry. Znajdźcie pozycję, która jest dla Was wygodna. Możecie iść całkowicie z, z główką na ziemię. I tą nogą dalej pracujemy. Mocne mięśnie brzuszka, wdech i wydech. Mocne mięśnie brzuszka, długa noga. I te mięśnie tutaj już powinny być bardzo zmęczone. Spróbujcie zrobić trzydzieści, spróbujcie. Odpocznijcie, jeżeli musicie, ale próbujcie. Ok, druga nóżka. Ok, do góry. Paluszki są obciągnięte, mocne mięśnie brzuszka, głowa jest zrelaksowana. Pamiętajcie, żeby się czuć wygodnie. Długa noga, długa, bo chcecie mieć tą energię, żeby te mięśnie mocno napinać, zwłaszcza te środkowe uda. Wdech i wydech, wdech i wydech i jeszcze, jeszcze dziesięć. Wdech i wydech. Jeszcze, jeszcze robimy. Wdech i wydech. Jeszcze kilka razy i odpoczywamy. Świetnie. Także wypróbujcie te ćwiczenia. Możecie, jeżeli chcielibyście zrobić drugi set, to jeżeli macie e, ciężarki takie na, na nóżki, e, te odważniczki już, jeżeli macie gdzieś w domu i możecie je wyciągnąć, to drugi set, nie musicie robić wszystkich ćwiczeń, możecie sobie wybrać dodatkowe dwa, trzy ćwiczenia i zrobić po prostu z ciężarkami. Dla osób, które już są, e, które już ćwiczą jakiś czas, chcecie czuć różnicę, ubierzcie sobie ciężarki i możemy właśnie z ciężarkami zrobić kilka fajnych ćwiczeń. Także pierwsze, zawsze fajnie powtórzyć te ćwiczenia, gdzie tą nóżkę podnosimy do góry, prawda? Tu już jest ciężarek, więc będzie troszkę ciężej. Ok, wdech i wydech. Spróbujcie zrobić z tymi ciężarkami kolejne przynajmniej dwadzieścia powtórzeń. I tą ostatnią przytrzymajcie w górze na dziesięć sekund. Czyli jeszcze zrobimy pięć. I teraz trzymamy w górze. Trzymamy, trzymamy, czujemy, jak ta noga pracuje. Trzymamy ją. Jak nie macie ciężarków, to spróbujcie tak samo dodać ten takie trzymanie nogi w górze i dopiero wtedy odpocznijcie. Druga noga musi być równo. Ok, wdech i wydech. Wdech. Pamiętajcie tutaj, połóżcie się wygodnie, jeżeli, jeżeli ta pozycja, e, wy, e, gdzie jesteście podniesione wyżej, nie jest dla Was wygodna. Wdech i wydech. Mocne mięśnie brzuszka, długa noga. Jeszcze pięć razy. I będziemy trzymać nóżkę w górze. Także trzymamy mocno. Wdech i wydech. Wdech i wydech.
I odpoczywamy. I teraz zrobimy sobie z ciężarkami na nogi i brzuszek te cross nasze. Także raz, dwa, rozciągamy. Raz, dwa. Świetna różnica z ciężarkami, bo te ciężarki jeszcze pozwalają nam bardziej rozciągać te nogi i ciągną nas do ziemi. Raz, dwa, rozciągamy. Patrzymy się na mięśnie brzuszka. Mocne mięśnie brzuszka. Plecy leżą do maty. Mocno, mocno. Raz, dwa, rozciągamy. Raz, dwa, rozciągamy. Raz, dwa, rozciągamy. Jeszcze trzy. Jeszcze dwa. Ostatni raz. Świetnie. Ok, pozycja frog, żaba. Czyli znowu palce, pięty, palce, pięty, palce, pięty. Zróbcie przynajmniej piętnaście. Ok, wdech i wydech, wdech i wydech. Palce, pięty, długie nogi. Możecie troszkę wolniej, jeżeli jeszcze nie, nie jesteście przyzwyczajeni do tego ruchu. Palce, pięty, palce, pięty. Kontynuujcie. Kładziemy się na pleckach. Jedna noga i robimy kółeczka. To kółeczka wyglądają tak. Idziemy w dół, przechodzimy przez palce i do góry. W dół, palce, do góry, w dół. Robiliśmy to ćwiczenie wcześniej. Tutaj pokazuję Wam, że możecie dołożyć z ciężarkami, jeżeli je macie. Także tylko pamiętajcie, żeby właśnie przejść lekko do boku, prosto, przechodzimy paluszki i druga strona. Druga strona idzie do kolana, w dół i do góry. Do kolana, w dół. Do kolana, w dół, do góry. I jeszcze. I już mocno czujemy. Ćwiczenie rozciągające na te mięśnie. Możecie sobie założyć nogę na kolanko, przyciągnąć nóżki do siebie. Głęboki wdech. Przytrzymajcie tyle, ile potrzebujecie. Czasami nawet minuta y, jest potrzebna. Druga strona, czyli idziemy w dół, palce do góry. Zróbcie sobie pauzę na wideo, poćwiczcie te ruchy. Im więcej kółeczek, tym lepiej. Ale pamiętajcie, że wasze ciało jest przyklejone do ziemi, tylko ta noga się rusza. Ważne jest oddychanie. Na oddech, na oddechu przyciągacie brzuszek do plecków, także jest on napięty. Wdech i do góry. Wdech. I druga strona. Idziemy do kolanka w dół, prosto do góry. Do kolanka w dół, do góry. Ciągniemy znowu te palce, żeby noga była jak najdłuższa. Rozciągamy te mięśnie.
Do kolanka. Jeszcze. Zrobimy jeszcze dwa razy. Jeszcze raz. I nóżkę dajemy na kolanko. Rozciągamy, odpoczywamy. Także zobaczcie, ile możecie mieć fajnych ćwiczeń w domu bez użycia niczego. Możecie te ćwiczenia robić bez ankle weights, jak ich nie macie. Nie ma problemu. Możecie sobie zawsze powtórzyć e, ćwiczenia z, e, nawet z małą, e, jakąś, z jakimś odważnikiem albo z butelką wody. Więc jeżeli na przykład macie jakąś dużą butelkę wody albo jeden ciężarek, to możecie po prostu później zacząć robić drugi set tych ćwiczeń, trzymając te ciężarki, a wręcz nawet dodając lekko ręce, prawda? Możecie sobie zrobić jakiekolwiek ruchy rąk i dodać drugą serię. Także ćwiczymy, dziewczyny. Róbcie co możecie, żeby zostać aktywne, żeby mieć pogodę ducha. Trzymajcie się, buziaczki, i pamiętajcie, nawet jak macie gorszy dzień, to, to zawsze jutro będzie lepiej. Poćwiczcie, poruszajcie się, to Wam pomoże. Trzymajcie się, buziaki.